Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z cyklu paskudnych rozgrywek. Moi drodzy, mam dzisiaj dla Was naprawdę bardzo fajną bitwę, yy, która zakończy się naprawdę rewelacyjnym wynikiem expa, yy, ale też zacznie się, bo kończy się super, ale zacznie się od, yy, no można powiedzieć, kilku słabych bardzo zagrań. Bohater to coffeecat na T trzydzieści siedem, czyli czołgu lekkim szóstego tieru przeciwko e, czołgom ósmego tieru, także losowanie naprawdę słabe i przechodzimy na początku, tak jak mówiłem, do pierwszego faila w wykonaniu no, gracza, który powinien dobrze wiedzieć, co się dzieje i jak należy grać. Zobaczcie, szybki zjazd tutaj w to miejsce za skałki, e, niestety duży skok, zerwanie gąsienicy i od razu na start zużycie jedynego dużego zestawu naprawczego. Oczywiście zestaw trzeba było zużyć, ponieważ stał e, na otwartej przestrzeni, ale z drugiej strony jeszcze nie minęło trzydzieści sekund, a coffeecat już pozbywa się naprawki, także przez całą bitwę, przez cały jej czas nie będzie mógł już zrobić nic. Jak coś mu się uszkodzi, to po prostu będzie stał zupełnie bezbronny. A M X dwanaście T oraz A M X C D C na je, przed nim, także próba strzału wchodzi ładnie w C D C K i tutaj drugi fail, który mamy w tej bitwie, czyli w sumie mądre schowanie się, ale teraz wyjazd, próba strzału w C D C, wycofanie się bardzo dobrze, ale okazuje się, że C D C nie jest w ciemię bity, ponieważ jak coffeecat wyjeżdża i sobie stoi za tym krzaczkiem, to dostaje nagle bułę w ciemno od tego C D C K. Także no, widać, że ten A M X próbuje cały czas swoich sił i bardzo mądrze, jak widać teraz, zobaczcie, właśnie specjalnie jeszcze coffeecat oddala, patrzy, jak długo ten C D C ma zamiar strzelać w to miejsce, cały czas pruje, bardzo mądrze stara się w tego lighta, wiadomo, że light może być niewyspotowany, a może stać ciągle w tym samym miejscu. No ale bit, początek bitwy raczej można uznać za, raczej zaliczyć do bardzo słabych, ponieważ już nie mamy naprawki i y, też nie udało się i ten C D C nas za frajer trafił, a zobaczcie, H P ków mamy na tyle niewiele, że jeden strzał pozbawił nas praktycznie jednej trzeciej całej puli. Strzał w tygryska udany. Niestety teraz naszym przeciwnikiem jest T dwadzieścia osiem Concept. Czołg siódmego tieru, który jest nagrodą za misje personalne. Zwróćcie uwagę, pancerz naprawdę niezły, ponieważ z tej odległości i z tego miejsca może być tylko po tych no, wystających karabinkach po lewej, prawej stronie. Dolna płyta nie jest dla T trzydzieści siedem weak spotem, także teraz na cel wziął sobie Cromwella. No Cromwell oczywiście czołg bardzo e, miękki, także można bułę wkleić. Druga buła naprawdę wchodzi bardzo słabo, ponieważ gdzieś tam tylko przy gąsienicach, bez punktów uszkodzeń. Na szczęście nas koncept nie widzi, także próba strzału znowu i znowu odbicie. Także zobaczcie, no ten gold w tej bitwie lata, dużo go już poleciało, a mimo wszystko uszkodzeń tylko na liczniku pięćset dwadzieścia siedem, więc na razie można uznać wyniczek za raczej skromny.
Ale uwierzcie mi, naprawdę przebieg tej bitwy, a szczególnie jej końcówka będzie naprawdę fantastycznie ciekawa i fajna i emocjonująca. No i też, jak to zwykle w takich bitwach bywa, wymagająca troszkę zaufania w swoje szczęście, którego w tej bitwie również Coffeecatowi brakować nie będzie. C D C pojedynkuje się z Centurionem. Także no tutaj Centurion powinien wyjść spokojnie z tej bitwy obronną ręką, ponieważ jest czołgiem, który jakiś tam pancerz ma, ale popełnia błąd, ponieważ zobaczcie, pokazuje bok gąsienicy, ten C D C go gęsi i nasz Centurion stoi, ale dobrze, nie ma jak mu pomóc, ponieważ C D C stoi za kamieniem, można ewentualnie przystąpić do obijania tych, którzy są tutaj. No, miejsce na razie znalazł sobie tylko jedno coffeecat i go nie opuszcza, także można by uznać bitwę w sumie słusznie za dość statyczną i się z wami zgadzam, ale to spokojnie, nie ma co lightem jednak tak raszować od razu i z pieśnią na ustach jechać do pierwszej linii, bo nie o to chodzi przecież w tej bitwie. Bo można skończyć tak jak właśnie ta kurtizana w A M X dwanaście T, czyli szybki wyjazd i szybki zgon przy okazji. Szkoda teraz bardzo tej Pantery, która tak by, zobaczcie, jest na otwartej przestrzeni. Na szczęście wchodzi ten strzał, ale przez to, że nas ten Cheeto spotował na radio, to nie można było jej więcej bułek wkleić. Na razie cztery do dwóch Pantera takim szybkim zjazdem zablokowała możliwość kapowania, także to też był dobry ruch z jego strony. No ale na razie bitwa, można powiedzieć, że jakaś specjalnie emocjonująca nie jest. Trzeba zrobić coś, trzeba zrobić jakiś ruch, trzeba wziąć sprawę w swoje ręce. Dodatkowo jeszcze, o czym nie wspomniałem, to, że coffeecat dwie rzeczy. Przede wszystkim jeździ na racjach bojowych, a druga sprawa, że ma trzy odznaki biegłości, dlatego też w sumie troszkę foszek coffeecat za to, że nie dałeś mi znać i nie spotkaliśmy się w mojej serii o trzeciej biegłości. No ale cóż, trudno. Teraz poziemy sobie Tigerka, który stoi na traku tak bardzo wdzięcznie bokiem do nas. Zobaczcie, jak ładnie prezentują się trzy, trzy gwiazdki na lufy T trzydzieści siedem. sześć do trzech. No i teraz byście powiedzieli, że przecież bitwa zupełnie spokojna, pewnie wygrana dość łatwo, tak, mamy przewagę trzech czołgów, oni już mają jednej ósemki, my tylko siódemkę, straciliśmy szóstkę i piątkę, no ale tak oczywiście w takich sytuacjach bardzo często nie jest, bo bitwa się dobrze układa, a potem się bardzo szybko i bardzo źle, źle niestety kończy. I tak właśnie będzie w tej bitwie, dlatego również jest ona na tyle ciekawa i warta obejrzenia. No, na, mówię, na razie wolno. sześć do pięciu się zrobiło, w międzyczasie nasi zginęli w okolicach kapa, także teraz już nikt niestety nie kapuje, ale mamy możliwość ostrzeliwania sobie tego C D C K. Także teraz Hellcat nad nami, trzeba uważać, ponieważ jego strzał za około tam dwieście pięćdziesiąt można skutecznie pozbawić sporej części H P ków. Na szczęście Centurion radzi sobie z pomocą chyba naszych sojuszników, czyli T siedemdziesiąt jeden i T sto pięćdziesiąt z drugiej, trzeciej linii z C D C. Mamy już osiem do sześciu i na koncie tysiąc czterysta czterdzieści punktów uszkodzeń, co patrząc na ogólnie line-up przeciwnika oraz Fakt, że gramy szóstym tierem, można by uznać w tej chwili za bitwę nawet niezłą. Zrobiło się nam dziewięć do siedmiu, Lorka ich kończy naszego T trzydzieści cztery, ale nasz I S trzeci kończy Panterę. Także kap spokojnie. No i teraz to, co lighty lubią najbardziej, czyli manewr oskrzydlający, wjechanie na plecy, tak żeby przypadkiem przeciwnik nie miał za na, dla nas, nie miał na nas dobrego strzału, a może przy okazji się uda gdzieś artę wyświecić, to też nie byłoby wcale takie złe. Także no, na razie jedziemy, już Coffeecat ma na koncie trzy fragi i próba objechania przeciwników. Ten koncept na ogryzku, ale oczywiście Oni jest, zobaczcie, Oni to jest bardzo trudny przeciwnik, bardzo twardy, także do niego trzeba podchodzić z dużą ostrożnością. Jest Hellcat, znalazł się bardzo ładnie teraz strzał za strzałem i wycof, teraz ucieczka. Hellcat na szczęście nie trafia, więc można go spokojnie trafić. I mamy podpałkę. Moi drodzy, pierwsza podpałka w tej bitwie. Będzie ich więcej, uwierzcie mi, naprawdę podpalanie w tej bitwie to jest coś niesamowitego. Na szczęście G W Tiger P kończy koncepta, ale za to Oni kończy naszego I S A trzeciego. Także teraz wjazd na plecy Oni, próba strzału gdzieś po wieży, nie wchodzi. Oni ładuje dość długo, także teraz strzał duży kąt, a przebiło się. Wydaje mi się, że teraz Coffeecat ucieka nie dlatego, że bał się ładowania Oni, ale bardziej tego, że Arta mogła już tutaj się skupiać. Także teraz objazd i próba znalezienia innego miejsca. Właśnie zobacz, dokładnie Arta patrzyła na nas już od dłuższego czasu, bardzo blisko ta pestka spadła. Pantera osiem osiem kończy naszego T siedemdziesiąt jeden i nagle okazuje się, że jest Arta, przy okazji też się udało Artę znaleźć. Także teraz pierwszy strzał, drugi strzał i niestety na trzeci strzał zabrakło już, bo pojawiła się górka. A mają pełnego A M X-a trzynaście siedemdziesiąt pięć, prawie pełną jeszcze przed chwilą Panterę osiem osiem, artyleria i oni, zobaczcie, w tym momencie kończy A M X naszego Centuriona, czyli ósmy tier. No i pojawia się problem, ponieważ siódmy tier bardzo mocny, bardzo potężny, walczy z dwiema siódemkami naszymi, tyle że chłopaki mogą mieć problem z przebiciem go i teraz zobaczcie, bardzo mądra decyzja o tym, żeby odpuścić tamtej flance i przyjść z pomocą naszemu T dwadzieścia siedem, T dwadzieścia dziewięć. On sobie prawdopodobnie nie poradzi, a jeśli tutaj tylko Coffeecat przyjedzie i zacznie obijać plecy Oni, to może się ten manewr udać. Także teraz zobaczcie, bardzo ładnie złapany Oni bokiem, wcześniej się nas spodziewał, teraz już nie. Także pierwszy strzał w wieżę, drugi strzał w wieżę i trzeci strzał po wieży, także bardzo ładnie i uratowany ten T dwadzieścia dziewięć, dzięki czemu będziemy mieli jeszcze szansę tutaj w tej bitwie troszkę pograć. dwanaście do dwunastu. T dwadzieścia dziewięć mu pisze, czy daje znać, tak jest, i przy okazji też zaraz zobaczycie, jaka będzie reakcja Oni na tę sytuację. Jest ona bardzo, można powiedzieć, taka koleżeńska i rzadko spotykana w wocie, ale to o tym za chwilkę. Zostaliśmy tylko z Artą T dwadzieścia dziewięć przeciwko Panterze osiem osiem, Arcie oraz A M X-owi trzynaście siedemdziesiąt pięć.
Także no, można by uznać, że mamy troszkę słabiej, ponieważ mamy jedną topową artę, oni mają topową artę i meda, ale ciekawostką jest to, że ich med zwrócił uwagę na statystyki, także nie grzeszy on umiejętnościami, więc może się uda dzięki to wykorzystać przeciwko niemu. I zobaczcie, teraz właśnie oni pisze well played T thirty-seven and T dwadzieścia dziewięć. Także widać, że docenił właśnie ten Marew, ten element zaskoczenia, ten, tę współpracę drużynową właśnie, że T dwadzieścia dziewięć wziął na siebie ogień przeciwnika, a T, mały T trzydzieści siedem wyskoczył jak Filip z konopi i go po prostu wykończył strzałami w tył wieży. Próba zaświecenia przeciwników, może arta tutaj jest, może na przykład ta panterka, bo można, chociaż nie, ktoś musi, ktoś jest na kapie, A M X jedzie, pojechał po naszą artylerię, przepraszam, po naszą artylerię, także na kapie jest albo Arta, albo Pantera, jedno z dwojga. Arta wykończona przez A M X, także naprawdę sytuacja trudna, jest zaświecona, zobaczcie, w bardzo nietypowej sytuacji artyleria, bo tyłem przecież Coffeecat pisze don't go for the cap, czyli nie jedź do, nie jedź w kółko, nie kapuj, a niestety ten T dwadzieścia dziewięć no już jest w takim miejscu, że będzie mu bardzo trudno wrócić. Teraz potwierdza, że on zrozumiał, że faktycznie nie pojedzie, także no można mieć nadzieję, że uda mu się gdzieś tam dobrze schować, no tylko że cały czas potrzebuje pomocy, a zwróćcie uwagę na hapeki. My mamy sumarycznie osiemset siedemdziesiąt cztery na dwa czołgi, oni mają według moda ponad dwa tysiące sto. Coffeecat pisze, żeby tutaj wyluzować, ponieważ jak zaraz zobaczycie, mm, ponieważ przegraliśmy tak czy inaczej. Tu się trochę dziwię Coffeecatowi, biorąc pod uwagę jego umiejętności i, no, i sposób gry, że sam nie wierzył za bardzo w możliwość wygrania tej bitwy i jeszcze nie uprzedzam, czy ta bitwa się zakończy sukcesem, czy nie, ale chyba już powiedziałem sobie na początku, że będzie naprawdę końcówka emocjonująca i bardzo fajna. No ale wjechał niestety ten T dwadzieścia dziewięć w kółko kapa, zatrzymał oczywiście kapowanie, ale jednocześnie też zdradza swoją pozycję, ponieważ gdzieś tam obok niego stoi Pantera, przez co wiadomo, że A M X będzie miał na nas pewnie gdzieś tam skądś bicie. I z trzeci pisze, że jeszcze nie przegraliśmy, jeszcze jest nadzieja, nadzieja umiera ostatnia, jest Pantera, bardzo ładnie widzimy ją dokładnie bokiem do siebie, także pierwszy strzał, trzy sekundy loadu, kolejna pestka znowu wchodzi, ale niestety się świecimy, bardzo ładnie zgaszona ta Pantera, panterka chyba, kolejny strzał, teraz zobaczcie, jest A M X, pojawia się, on również na złocie, pierwsza buła mu wchodzi, druga buła, e, wizjer, trzecia buła, uszkodzony moduł obrotu wieży i naprawdę się robi bardzo krucho, ponieważ teraz zobaczcie, jedna pestka dzieli nas od ym, zgonu z rąk A M X-a. T dwadzieścia dziewięć faktycznie właśnie w tym momencie wykończony przez Panterę i nagle się okazuje, że Coffeecat, mając do dyspozycji raptem jedenaście pestek i siedemdziesiąt dziewięć punktów H P, ma przeciwko sobie Panterę osiem osiem na ym, czterystu siedemdziesięciu dziewięciu H P-kach oraz A M X-a trzynaście siedemdziesiąt pięć na trzystu siedemdziesięciu dwóch H P-kach, także minimalnie potrzebuje na A M X-a, no przy dobrym, zaraz zobaczymy sobie średnie uszkodzenia, sto piętnaście, czyli no czterech strzałów potrzebuje na A M X-a i Pięciu strzałów potrzebuje na Panterkę, także w sumie dziewięć strzałów na jedenaście, które ma ze sobą do końca bitwy, musi dowieść. No i niestety T dwadzieścia dziewięć tak przyznaje, że on faktycznie nie powinien był jechać, a jak zaraz napiszę, też wychodzi z założenia, że musiał to zrobić, żeby dać szansę drużynie, która się składała w sumie z niego i Coffeecata. Jest panterka zaświecona, nie widzi nas, także super. Widzimy my za to ją bardzo ładnie, dokładnie jeszcze tyłem do tego. Pierwszy strzał wchodzi, drugi strzał wchodzi i jeszcze mamy dwa strzały, trzeci strzał wchodzi, podpala ją, także mamy bardzo ładną drugą podpałkę w tej bitwie. Fantastyczne wykończenie, nie musiał bardzo długo stać w tym samym miejscu. Coffeecat, wykończona panterka, mamy siódmy frag i przeciwko sobie magazynkowego A M X-a, który jest dla nas na cztery strzały, a my dla niego na dosłownie nawet połówkę jednego. Jest na kapie, to też wiemy. Już na liczniku trzy tysiące siedemset sześćdziesiąt cztery punkty uszkodzeń, uszkodzony wizjer oraz ym, ym, moduł obrotu wieży. Jest ten A M X, pierwszy strzał wchodzi podpalony, po raz trzeci w tej bitwie podpałka i A M X wykończony przez podpałkę, nawet się T siedem jeden dziwi, lol. Przechodzimy, moi drodzy, do podsumowania. No naprawdę trzeba przyznać, że w tej bitwie szczęście było po stronie Coffeecata. No ogrom, ogrom szczęścia, że te trzy podpałki najpierw na Hellcacie, potem na Panterze i na końcu na A M X-ie. Szczególnie ta na A M X-ie była bardzo ważna i taka no w sumie decydująca i przeważająca szale zwycięstwa na konto drużyny Coffeecata. No, dużo się działo w tej bitwie, nagrodzona oczywiście odznaką mistrzowską asem pancernym, do tego Radley Walters, duży kaliber, specjalista i czołgista snajper. Co ciekawe, mimo że naprawdę tych strzałów było bardzo dużo, to udało się też sporo wkleić z odległości trzystu metrów i więcej. No i to, o czym mówiłem na początku bitwy, czyli bardzo solidny exp, ponieważ wpadło go aż dwa tysiące pięćdziesiąt osiem, co jak sam Coffeecat przyznaje, jest jego rekordem, jeśli chodzi o e, no, jego dotychczasowe osiągnięcia. cztery tysiące dwieście pięćdziesiąt cztery uszkodzeń szóstym tierem na ósemkach, naprawdę wynik fenomenalny, ale dosłownie o sto pięćdziesiąt lepszy od naszego, od ich oni, przepraszam. Oni tutaj też naprawdę zrobił bardzo fajną bitwę. Również dostał kilka odznaczeń i prawie tysiąc sto bazowego expa, tak naprawdę wyszło mu to świetnie. No i to jest to, o czym mówiłem właśnie, ten A M X dwanaście T, czołg, który powinien był sobie poradzić, bo jeśli poradził sobie T trzydzieści siedem, to również ten A M X mógł. Zrobił to właśnie tak, jak no, wspomniałem, że wyjechał przez środek na początku bitwy i bardzo szybko swoje hapeki rozdał, nie oddając nawet jednego strzału, także można powiedzieć, że mocno zachowawcza gra lightem na początku owocuje tym, że potem na końcu można przystąpić do kontrataku i wykorzystać główne zalety czołgu lekkiego, czyli przede wszystkim jego kamuflaż łącznie z tym w ruchu. No i jak w tym przypadku też widzieliście, jego szybkostrzelne działko. U nas jeszcze I S trzy tysiąc osiemset i Centurion tysiąc osiemset niecałe. Chociaż ten A M X też trzeba mu oddać dwa i pół tysiąca uszkodzeń, też mu naprawdę ładnie wyszło. Panterka, zobaczcie, dwa tysiące trzysta czterdzieści gracza, o którym mówiłem, że umiejętnościami nie grzeszy, mimo wszystko w tej bitwie zrobił bardzo, bardzo dużo. Jest, chociaż umówmy się, grał ósmym tierem naprzeciwko, y, tierom ósmym i niżej. Także zrobił, co do niego należało. E, no ale na kapie dał się wyprztykać i, e, w sumie oprócz tego, że zabił T dwadzieścia dziewięć, to jednak, e, no, ten ostatni manewr, czyli jazda tyłem po kapie, e, i jeszcze brak gaśnicy, no to dość słabe. czterdzieści cztery strzały oddane, czterdzieści jeden trafień, trzydzieści cztery penetracje. Z dystansu trzysta plus wyszło niecałe dwa tysiące, więc trochę poniżej połowy uszkodzeń. siedmiu wrogów, e, wyświeconych, jedenastu uszkodzonych, ośmiu zniszczonych i sześćdziesiąt pięć punktów obrony bazy. No i jest dystans, czyli medal Turoka, e, za dystans pięć sześćdziesiąt siedem. No i koszty, niestety koszty spore, ponad sześćdziesiąt sześć tysięcy pięćset zarobku, y, ale za to y, po odjęciu kosztów amunicji złotej plus zwykłej i naprawy i jeszcze kola wyszło za bitwę minus sześćdziesiąt dwa tysiące, także naprawdę wyszło tego sporo, no ale naprawdę nagrodą jest fantastyczny exp, bo ponad dwa tysiące bez premki i dokładnie trzy tysiące osiemdziesiąt siedem z kontem premium, a że była to pierwsza bitwa danego dnia, to wyszło ponad sześć tysięcy sto punktów, y, expa, mm, z mnożnikiem. Tak naprawdę wynik bardzo, bardzo ładny. Moi drodzy, to tyle. Mam nadzieję, że Wam się powtórka podobała. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę i komentarz, a tymczasem lecę. Do następnego. Cześć!